Sylwia.
Cześć!
Bardzo miło mi Cię widzieć. No dzisiaj świętujemy z okazji.
Z okazji spełnienia marzenia tak naprawdę, bo produkt, który dzisiaj ma swoją premierę, to było moje marzenie tak naprawdę od 2 lat, żeby powstał. I od stycznia razem z Active Labem zaczęliśmy prężnie nad tym działać, no i jest bomba.
No właśnie, już miałam okazję zobaczyć. To jest, rozumiem, białko w butelkach.
To jest odżywka białkowa, która zawiera 20 gram białka. Są 3 rodzaje, jest białkowa z witaminami, jest kolagenowa z kwasem hialuronowym i jest także z kofeiną i yerba mate, taka trochę pobudzająca. I to jest coś dla ciebie i dla mnie i dla ciebie, bo same wiecie, jak to jest, jak się pracuje, jest się zabieganym, nie ma się czasu nic zjeść, wpadasz do sklepu i mówisz, co by tu zjeść. Drożdżówkę? Mm-mm. Bierzesz sobie bombę, zalewasz sobie mlekiem albo wodą. Ja też polecam, dolewam zawsze espresso i masz pełnowartościowy posiłek białkowy, który nie pójdzie ci w biodra, gwarantuję.
No właśnie, a w ogóle skąd ten pomysł? Czy to się urodziło przez to, że ty chciałaś też sobie coś zmienić i zacząć, czy po prostu stwierdziłaś, że dobra, zrobię coś po prostu swojego, żeby mieć swój produkt?
Nie, to jest coś, co wynikało z ogromnej potrzeby serca, bo ja jestem osobą, która 3/4 życia się odchudza, od 16 roku życia, czyli już 22 lata i wchodząc do jakiegokolwiek sklepu, nawet kupując, wiesz, odżywkę w saszetce, no, kiedyś z Grzesiem jechałam, kupiłam odżywkę w saszetce i próbowałam ją wlać do butelki wody z takim normalnym korkiem. I Greg wtedy powiedział do mnie, to jest najlepsza reklama twojej odżywki. Cały <laughs> samochód ubrudzony, ty cała w odżywce białkowej, a i tak w końcu finalnie się nie napiłam, bo tej odżywki prawie nie udało mi się tam wsypać do butelki. I stąd właśnie ten produkt, bo ja sama jestem bardzo zabiegana, często jest tak, że ja w ogóle totalnie nie mam jakby możliwości coś zjeść, więc mając w torebce ten produkt, po prostu wiesz, że możesz dostarczyć swojemu organizmowi białko, czyli coś, co jest jak najbardziej dietetyczne, zdrowe, no i nie musisz jeść powiedzmy sobie jakiejś drożdżówki z makiem.
Pierwsze pytanie, które na pewno się nasunie wszystkim, którzy będą chcieli spróbować swojego produktu, to będzie cena. Czy to będzie cena rynkowa, której wszyscy mogą się spodziewać, czy coś innego, bo to jest od Sylwii Bomby?
Nie, bardzo nam zależy przy wszystkich produktach, które tworzę, począwszy od książek, przez kolekcję ubrań, a skończywszy na odżywce, bardzo mi zależy, żeby to był produkt dla ludzi. Ja tak naprawdę istnieję dzięki ludziom, dzięki temu, że oglądają program, w którym występuję, dzięki temu, że odwiedzają mój Instagram, moje media społecznościowe, chcą o mnie czytać i cena to będzie 9,90.
No to chyba, powiem Ci szczerze, że nawet wręcz powiedziała, że tanio w tych czasach.
Myślę, że dla każdego, jeżeli chodzi jeszcze o jakby, wiesz, stosunek jakości, bo tam jest 20% białka, bardzo dobre witaminy, to jest skład, który został zatwierdzony przez jednego z najlepszych dietetyków w tym kraju. Stosunek jakości do ceny też jest bardzo dobry.
A gdzie będzie można to dostać? To też podstawowe pytanie.
We wszystkich sieciach mogę, nie wiem, czy mogę mówić Biedronka, Lidl, <laughs> Ale również online, ale będzie po prostu to na stacjach benzynowych, w sieciach handlowych, pod ręką dla każdego.
Dzisiaj mamy więc okazję świętować, ale pierwsze podstawowe pytanie, kochana, co u ciebie słychać? Bo dawno się nie widziałyśmy, a obserwując cię widzę, że bardzo dużo się u ciebie dzieje.
Cały czas pracuję, kocham swoją pracę, nieustannie jestem w gogglebox, słuchajcie, już 11 rok, zaraz mi pyknie. No jestem z tym przystojniakiem, który tam stoi, na mnie patrzy i generalnie jakoś nam się to wszystko dobrze układa. No i nie wiem, czy już widziałaś, jakie moje dziecko jest duże.
Widziałam.
Widziałaś, jaki to jest duży człowiek, sześcioletni duży człowiek, waży już 20 parę kilo. No i powiem Ci, że na ten moment moja koleżanka Ewa, która tu jest, Ewa Mrozowska, która mnie tak wspiera, spytała mnie, czy ty w końcu jesteś z siebie zadowolona? Ja mówię, dobra Ewka, nie sądziłam, że kiedykolwiek to powiem, ale kurde, jestem zadowolona. <laughs>
To jest najważniejsze. Wiele osób też zadaje sobie pytanie, czy w tych czasach ciężko jest być mamą.
Ja uważam, że to jest najtrudniejsza rola kobiety. W ogóle bycie mamą przewartościowywuje absolutnie całe twoje życie. Już nie jesteś number one, tylko jesteś number two. Ale ta miłość, którą dostajesz od tego dziecka, powoduje, że jakby bycie numerem dwa jest dla ciebie okej, bo chcesz wszystko dla tego dziecka. Wiesz, moje dni tak naprawdę ustawia Antosia. Jej zajęcia dodatkowe. W poniedziałki 13:30 jeździmy na sensorykę, we wtorki jeździmy na akrobatykę i wszystko tak naprawdę jest ustalone pod Antosię. I ja tutaj muszę powiedzieć, że kobiety, które mają więcej niż jedno dziecko, są moimi bohaterkami, od razu wszystkim powinno się dawać Nobla. To jest niesamowite, bo przy jednym dziecku jest tak niesamowicie ogrom pracy, a co dopiero jak się ma tych dzieci dwójkę, trójkę, piątkę, to jest w ogóle no niesamowita robota.
Czyli rozumiem, że u ciebie z tą decyzją na drugie to może tak niekoniecznie.
Wiesz, kiedyś byłam kategorycznie na nie i mówiłam to otwarcie, że absolutnie nie nigdy, a teraz mówię, zobaczymy, co życie pokaże.
No, kochana, tutaj wiesz, musisz dobrze się zastanowić, ale zastanawia mnie to, ponieważ bardzo dużo media się rozpisują o twojej, czy o relacji Grzegorza właśnie z twoją Antosią. I pytanie, jak to działa w drugą stronę, bo tutaj gdzieś ten temat, wiesz, zanikł, można powiedzieć, został zaszufladkowany, bo nikt nie pyta, jaka jest relacja twoja z córką Grzegorza.
Wiesz co, pokazywałyśmy parę razy, ja na przykład uwielbiam Julię, to jest już 17-latka, więc ja mogę z nią chodzić na zakupy i ona jest dla mnie super koleżanką. I ostatnio jak były Grzegorza urodziny, zrobiłam mu niespodziankę, sprowadziłam, bo Julia mieszka w Londynie, kupiłam jej bilet, sprowadziłam ją do Warszawy na obiad urodzinowy, Greg miał niespodziankę, bardzo się ucieszył. I jak szliśmy na mecz, no bo jeszcze w prezencie miał bilety na mecz Polska-Portugalia, to Julka pomagała mi się stylizować. Bardzo dziękuję Ci, Julka. No i nawet jak ogłosiłam wczoraj premierę produkcji, to Julka była jedną z pierwszych, która mi pogratulowała. To jest bardzo fajna, skromna dziewczyna, bardzo dojrzała jak na swój wiek i zawsze bardzo się cieszę, kiedy u nas jest i naprawdę super spędzamy czas. I nawet jak byłyśmy razem na wakacjach, To powiedziała mi, wiesz co, Sylwia, ja nawet jak nie będziesz z tatą, to i tak będę do ciebie przyjeżdżała.
To powiem ci, że to jest taka młodsza koleżanka, a nawet może młodsza wersja ciebie trochę, co?
Nie, to ona mi kiedyś powiedziała, że gdy, wiesz Sylwia, jak będę już dorosłą kobietą, to chciałabym być taka jak ty. I ja się wtedy popłakałam i powiedziałam, Julka, nawet nie wyobrażasz sobie, jaki to jest wspaniały komplement dla mnie. No i generalnie lubimy się. Nie da się Julii nie lubić i mamy bardzo dobry kontakt ze sobą.
A wracając jeszcze do tematu twojej córki, no nie oszukujmy się, to jest już teraz aktorka na twoich rolkach na Instagramie i zauważyłam, że też wiele osób to bardzo komentuje w zły sposób, bo uważa, że właśnie pchasz dziecko do sieci, że też się wystawia już na krytykę za młodu i jak ona w ogóle sobie później poradzi i że nie dałaś jej wyboru bycia w internecie, kiedy ona będzie chciała.
Zgadzam się, że nie dałam jej wyboru, ale w moim życiu było to tak naturalne, że ona po prostu będzie w tych mediach społecznościowych. Wiesz, ona ma teraz 6 lat i jak ja kręcę rolkę, to ona mnie pyta, mamo, a dlaczego beze mnie? Ona to lubi, ona sama mówi, że chciałaby tańczyć, występować na scenie, może chciałaby być aktorką. Ja czasem czytam jej komentarze, jak tam ludzie się nią zachwycają. Wiesz, co jest zabawne, że ludzie podchodzą do mnie na ulicy i mówią, panią lubimy, ale Tosię to my kochamy. Więc śmieję się, że najmłodsza influencerka w Polsce. Wiesz co, ja nie wiem, to czas pokaże, czy ona mi będzie wdzięczna za tą decyzję, czy będzie na mnie za to zła. Nie mam pewności, zawsze miałam wątpliwości, zresztą ja pierwsze pół roku życia jej nie pokazywałam. Potem tak naturalnie podjęliśmy decyzję z tatą Antosi, żeby ją pokazać. Natomiast ja nie wiem, gdybyś mnie teraz spytała, co radzić rodzicom, czy pokazywać, czy nie, przysięgam wam, ja nie wiem. Uważam, że jeżeli ktoś zgodnie ze swoim sumieniem nie pokazuje, niech nie pokazuje, może to jest lepsza droga. A uważam, że być może moja Antonina, będąc pokazywana, dostanie kiedyś taką szansę, którą nie będąc pokazywana by nie miała. Więc przyznam ci się szczerze, to jest 50-50, naprawdę nie wiem.
A generalnie w przedszkolu, no bo niestety dzieci teraz już są bardzo mądre w tym wieku, wytykają jej to, na przykład ty jesteś córką Sylwii Bomby, będziesz miała zawsze w życiu lepiej, no bo już niestety, ale sześciolatki bardzo dużo rozumieją, bo wiem też to po prostu z doświadczenia i innych po prostu opinii, więc to jest takie pytanie, czy też je będzie miała z tym zawsze trochę gorzej.
Powiem ci szczerze, że na ten moment tfu, tfu, odpukać jest lepiej, bo jednak wszystkie dzieci mówią, wow, Tosia, ale super, ale to fajnie zrobiłaś, a ja widziałam twoją mamę i to było super. Na ten moment jest fajnie, no może wiesz, w pewnym momencie mama stanie się obciachowa i nie będzie fajnie. No może wtedy Tosia przejmie kierownictwo.
Raz w życiu spotkała ją sytuacja, która była rzeczywiście niemiła ze strony jej rówieśników, ale to było raz w życiu, a generalnie 99% sytuacji jest pozytywnych.
A ona ma już swój telefon?
Ma telefon, ale nie ma karty SIM, więc ma telefon tylko wtedy, jak jeździmy w długie trasy, to Tosia może sobie na nim oglądać Netflixa, ale nie ma takiego telefonu, że może dzwonić i wykonywać połączenia.
Mhm.
Nie, nie.
Czyli dostępu do internetu też nie.
Nie i absolutnie ma zabronionego TikToka i YouTube'a.
A dlaczego to zrobiłaś?
Bo uważam, że TikTok, przepraszam wszystkich, że to powiem, ale TikTok prezentuje tak płytkie treści, jeżeli nie ustawi się dobrze algorytmu, że to jest przerażające, jakie te treści nieraz są głupie. Ja sama nie jestem na TikToku, mam konto, mam tam 30 tysięcy obserwujących, ale nigdy tego konta nie prowadziłam, bo wchodząc na TikToka, a nie mając ustawionego algorytmu, co lubię, oglądam miszmasz i czasem jestem przerażona, co tam na tym TikToku jest boostowane i co ludzie prezentują na tym TikToku. Wiesz, jeszcze Instagram pozwala zachowywać jakiś poziom, jakąś klasę, a TikTok już rządzi się swoimi prawami i Tosia ma TikToka zabronionego.
Czyli też ją też trochę chronisz przed czytaniem tych komentarzy, prawda?
Wiesz, że ja jej bardzo często czytam komentarze, zwłaszcza te u nas na mediach społecznościowych, bo one są pozytywne, więc ja często czytam jej te komentarze, ale ona czasem wchodzi na mój profil na Instagramie i mówi: mama, obejrzyj sobie nasze rolki. Czas, czas.
No ale my to jeszcze rozmawiamy.
Rozmawiamy.
Sylwia, właśnie to takie też odcinanie dzieci od mediów, to chyba w tych czasach jest bardzo też ciężkie.
Wiesz co, moja Tosia do 3. roku życia nie miała w ogóle żadnego styczności, prawie w ogóle nie oglądała bajek, już nie mówiąc o telefonie.
Mhm.
I poszła do przedszkola i przyszła z przedszkola i spytała się mnie: mamo, a co to jest Elza? I ja wtedy stwierdziłam, że chyba trochę przesadziłam z tym niedawaniem jednak tych, wiesz, wirtualnej rzeczywistości. Trzeba znaleźć balans. Uważam, że my też lubimy oglądać, dzieci też lubią oglądać, więc moja Tosia ma pozwolone takie 40 minut dziennie na bajkę. Czasem, nie wiem, po jakichś ciężkich zajęciach akrobatyki jest zmęczona, więc włączam jej bajkę, niech sobie też trochę poogląda, no bo wszyscy jesteśmy ludźmi, wiesz. Poza tym żyjemy w takim świecie, gdzie te wirtualne media są no nieodzowne, no nie da się bez tego żyć. Każdy ma telefon, nawet moja mama ma Instagrama, więc wiesz, jest to bilet w jedną stronę, to będzie się tylko rozwijało, więc odcinanie takie totalne też dzieci, no absolutnie nie jestem tego zwolennikiem.
Kochana, a powiedz mi tak szczerze, jakie profity są z tego, że jest się Sylwią Bombą?
Kiedyś nie zapłaciłam raz mandatu i na przykład jak stoję w kolejce do klubu, to wpuszczają mnie bez kolejki. <laughs>
Dobrze, a jeszcze na pewno coś jest, bo wiem, że na przykład wiele się mówi na tym nawet, że tak powiem, w opinii publicznej, że zawsze znane osoby mają łatwiej, pod wieloma względami.
Oczywiście, że mamy łatwiej, ale mamy też pod wieloma względami trudniej. Uwierzcie mi, to nie jest tylko tak, że to bycie popularnym to są tylko malinki. Wręcz powiedziałabym, że bycie popularnym 40% jest pozytywów, 60% jest negatywów.
Ale no na przykład, wiesz, no to jest bardzo miłe, jak idę gdzieś, nie wiem, do sklepu, jestem w hotelu i hotel wysyła mi na przykład wino, bo jestem Sylwią Bombą i wysyłają mi wino do pokoju, więc mnóstwo jest takich drobnych gestów. Nawet wiesz, dla mnie jest bardzo miłe zawsze to, jak ludzie do mnie podchodzą na ulicy i chcą ze mną zdjęcie. Ja to kocham, bo to jest taki kontakt, wiesz, podchodzi do mnie kobieta i mówi: Jezu, ja panią obserwuję od 5 lat, uwielbiam panią, robi mi pani dzień, kocham Tosię. Więc to są też takie bardzo duże bonusy jednak, więc to jest, no jest to bardzo miłe.
A czy twoja droga do sukcesu i do momentu tutaj, gdzie teraz jesteś, była ciężka?
Nie pytaj nawet jak było. I jeżeli komuś się wydaje, że bycie popularnym to są tylko pozytywy i tylko życie usłane różami, no to nie w moim przypadku. Ja naprawdę wszystko zrobiłam sama, nie miałam nigdy menadżera, dalej nie mam, nie miałam nigdy protegowanych. Każda współpraca, każda rzecz, jaką zrobiłam, to była rzecz, którą po prostu zrobiłam sama, o którą sama zawalczyłam, ale jak widać da się.
No właśnie, jak ja cię obserwuję, to widzę, że robisz bardzo dużo rzeczy. I taki, nawet ten content, jak budujesz, też wchodzisz w różne współpracę, ale też bardzo dużo ludzi ocenia w taki sposób, że Sylwia Bomba nie ma na siebie pomysłu, to łapie się wszystkiego, co można. Co ty o tym myślisz?
Wiesz co, ja jestem kontem bardzo lifestyle'owym. Mamy teraz zalew ekspertów od wszystkiego, od wiązania butów, od już Grzesiu, już Grzesiu, od stylizowania torebek. Nie chciałabym ludziom mówić, jak żyć. Czuję, że jednak bycie influencerem jest pewną odpowiedzialnością i nie chciałabym się zamykać w żadnej z dziedzin. Są rzeczy, na których się znam i o tym mówię, albo ludzie proszą, żebym się na ten temat wypowiadała, ale ja nigdy nie byłam ciocia Złota Rada i nawet koleżankom nie radziłam, jak mają wychowywać swoje dzieci, bo uważam, że tak naprawdę ludzie są tym zmęczeni, żeby im mówić, jak żyć. Więc wolę im dostarczać uśmiechu, rozrywki, wolę mówić o różnych rzeczach, wolę mówić z serca, wolę motywować te kobiety, że da się laski zrobić, nawet jak się zostaje samą z dzieckiem w ciężkiej sytuacji, to można zrobić wszystko. Robię to, co czuję, a czuję wiele rzeczy, więc może też jestem od wszystkiego.
Na szybko jeszcze ostatni temat, bo ostatnio media też, że tak powiem, rozpisały się o końcu twojej przyjaźni z Lilą. O co tam poszło?
Już zostawmy ten temat, nie mówmy o tym, spuśćmy na to zasłonę milczenia. Było, minęło.
Ale żałujesz czy nie?
Nie, absolutnie, cieszę się, że to tak się stało.
Więc mamy to, kochana, czego ja ci mogę życzyć na sam koniec?
Kolejnych nowych projektów wspierającego Grzesia. <laughs> I tyle.
Więc tego ci życzę oraz dużo pogody ducha, które już sobie masz i dużo, dużo uśmiechu i miłości.
Dzięki.
Dziękuję ci bardzo i do zobaczenia.
Dzięki.
Cześć!